Trading in the Zone Marka Douglasa to mistrzowska klasa w psychologii tradingu. Trading in the Zone to najważniejsza książka na temat psychologii tradingu, oferująca głęboki wgląd w dyscyplinę umysłową wymaganą do odniesienia sukcesu na rynkach finansowych. Oto krótkie podsumowanie dla Ciebie najważniejszych idei, lekcji i konceptów z tej książki. Rynek jest neutralny. Rynek nie dba o Twoje cele, opinie lub emocje. To środowisko probabilistyczne, w którym wyniki są losowe w krótkim okresie. Inwestorzy ponoszą porażkę, gdy rzutują swoje przewidywania, oczekiwania, strach, chciwość i nadzieję na wykres, czyli price action. Handel jest grą opartą na prawdopodobieństwie. Skup się na procesie, a nie na wynikach. Nawet najlepsze setupy mogą przegrać, a złe transakcje mogą wygrać. Spójna konsekwencja wynika z wielokrotnego podążania za przewagą, przyjmowania strat jako części gry, jak w kasynie akceptowania małych strat w celu osiągnięcia długoterminowych zysków. 5 fundamentalnych prawd. Prawda pierwsza. Wszystko może się zdarzyć. Prawda druga. Nie musisz przewidywać rynku, aby zarabiać pieniądze. Prawda trzecia. Wyniki są losowe w krótkim okresie. Prawda czwarta. Przewaga to po prostu wyższe prawdopodobieństwa jednego wyniku nad innym. Prawda piąta. Każdy moment na rynku jest wyjątkowy. Mindset tradera. Oderwanie od pieniędzy. Traktuj handel jako ćwiczenie statystyczne, a nie sposób na szybkie wzbogacenie się. Zaufanie do samego siebie. Wiara w swój system i wykonywanie go bez wahania. Brak żalu. Akceptuj fakt, że niewykorzystane okazje i straty są częścią podróży. Strach i chciwość. Strach przed stratą i chciwość zniekształcają osąd. Rozwiązanie: predefiniowane ryzyko na transakcję, np. 1 do 2% kapitału, aby zneutralizować reakcje emocjonalne. Nadmierna pewność siebie. Zwycięskie passy mogą prowadzić do lekkomyślnych transakcji. Rozwiązanie: trzymaj się swoich zasad, nawet gdy czujesz się niezwyciężonym. Potrzeba pewności. Traderzy szukają potwierdzenia lub idealnych setupów. Rozwiązanie: zaakceptowanie niepewności i skupienie się na prawdopodobieństwach. Zdefiniuj swoją przewagę, jasno wyartykułuj swoją strategię, zasady wejścia, wyjścia oraz ryzyka. Przetestuj ją, aby potwierdzić statystyczną przewagę. Prowadź dziennik, śledź transakcje, emocje i odchylenia od planu. Zidentyfikuj wzorce swojego zachowania. Praktykuj mentalne zagrania. Wizualizuj bezbłędne wykonywanie transakcji, w tym radzenie sobie ze stratami. Skup się na celach procesu zamiast obsesji na punkcie zysków. Staraj się podążać za swoim systemem przez 100% czasu. Nie jest to książka o strategiach. Douglas nie uczy analizy technicznej ani systemów, a jedynie sposobu myślenia. Niektórzy czytelnicy uważają, że probabilistyczna mantra jest zbyt podkreślana i wymaga dyscypliny. Zasady są proste, ale trudne do zaimplementowania.
Najlepsi traderzy nie boją się mylić. Przegrani myślą o tym, ile mogą zarobić, zwycięzcy myślą o tym, ile mogą stracić. Nie handlujesz, aby mieć rację, handlujesz, aby zarabiać pieniądze. To książka dla tych zmagających się z emocjonalnym podejmowaniem decyzji. Początkujący potrzebujący zbudować odporny sposób myślenia, doświadczeni traderzy pragnący udoskonalić swoją psychologię. Książka uważana za obowiązkową lekturę obok Czarodziejów Rynku i Zdyscyplinowanego Tradera tego samego autora. Jego lekcje mają zastosowanie do wszystkich stylów handlu. Day trading, swing trading, inwestowanie, scalping. Uwaga końcowa. Sukces handlowy to 80% psychologii i 20% strategii. Trading in the Zone pomoże Ci w opanowaniu tych 80%. W połączeniu z solidnym systemem technicznym będziesz mieć podstawę do długoterminowej rentowności. Dzięki za oglądanie. Czuwaj, rynki nie śpią.